Witam Was w kolejnym odcinku dotyczącym tworzenia nalewek. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak zrobić nalewkę z owoców dzikiej róży. Mamy już drugą połowę listopada. W tym roku wszystko troszeczkę później się zaczyna. Dzisiaj był w nocy taki większy przymrozek, więc już jest idealna pora na to, żeby taką, takie owoce dzikiej róży zebrać. Tutaj mamy krzew, który rośnie na samej krawędzi pola i, i w takich miejscach najlepiej szukać tych krzewów. W jakichś rowach, na brzegach pól, na brzegach lasów. Samo zbieranie owoców dzikiej róży nie jest czynnością przyjemną, ponieważ owoce są dosyć małe, a krzewy mają kolce, więc możecie się tutaj troszeczkę pokaleczyć, zbierając te owoce, ale powiem Wam, że naprawdę warto. Owoce dzikiej róży mają bardzo dużo witaminy C, są idealne na właśnie takie jesienno-zimowe okresy, kiedy ta witamina C nam jest potrzebna. No i przede wszystkim sam smak tej nalewki jest niesamowity, także za chwilkę Wam pokażę, w jaki sposób można przyrządzić taką nalewkę.
I już jesteśmy po zbiorach. Udało mi się nazbierać dzisiaj około dwa i pół litra, ponieważ nie będę Wam podawał w kilogramach, podam Wam w litrach, ile mniej więcej zebrałem tutaj owoców dzikiej róży. Zmierzyłem to dokładnie, mam tutaj dwa i pół litra w tym słoiku. Przeważnie robię zawsze w pięciolitrowym słoiku nalewki, ale dzisiaj akurat będzie mniejsza ilość, ponieważ jeszcze mam nalewkę z zeszłego roku dzikiej róży i też nie chciałem tutaj sobie robić większych zapasów. Tutaj już są owoce obrane w słoiku. Pokażę Wam, jak to wygląda. Owoc ma tutaj takie ciemne końcóweczki i ogonek. Musimy to odciąć. Ja używam do tego noża z, z takimi ząbkami. Jest o wiele prościej niż zwykłym gładkim nożem. I nacinam w dwóch przeciwległych miejscach sam owoc, żeby tutaj alkohol lepiej spenetrował nam ten owoc i wyciągnął te wszystkie aromaty, które nam w tej nalewce dają smak. Niektórych, na niektórych filmach możecie zauważyć, że ludzie miażdżą owoce. Ja tego nie robię, dlatego że W samym środku owocu są nasionka z dużą ilością takich drobnych, nie wiem, czy to będzie widać, takich drobnych włosków, co przy filtracji później nalewki zapycha nam filtr i jest o wiele gorzej tą nalewkę przefiltrować. Dlatego ja tego nie robię, za każdym razem owoce w dwóch miejscach nacinam. Jest troszkę przy tym roboty, powiem Wam, że tutaj te dwa i pół litra owoców czyściłem, nacinałem przez około trzy godziny, więc troszeczkę pracy przy tym jest. Tak samo jeżeli chodzi o zbieranie, zajęło mi to około dwóch godzin, więc no, troszeczkę wymaga pracy ta nalewka, ale naprawdę warto. Jest bardzo smaczna, zdrowa, tak jak już wcześniej wspomniałem, ma dużo witaminy C, działa dobrze na stawy, działa przeciwzapalnie, antyoksydacyjnie i przede wszystkim wzmacnia organizm. Także jest zdrowotna i jest naprawdę dobra, jeżeli chodzi o te aspekty. I teraz tak. W momencie, kiedy już będziecie mieli obrane i przygotowane tutaj te dwa i pół litra owoców, dosypujemy pół kilograma cukru. Także ja tutaj wsypię to od razu. Nie czekam, aż cukier rozpuści się, ponieważ jeżeli chodzi o owoce dzikiej róży, nie mają one aż tyle soku, żeby ten cukier tak naprawdę szybko się rozpuścił. Nie wiem, czy do końca tak naprawdę by się też rozpuścił. Przypuszczam, że wcześniej zacząłby te owoce zaczęłyby fermentować. Więc nie chodzi nam też o to, żeby dopuścić do tego, żeby ten owoc fermentował, więc zalewamy od razu tutaj, zasypujemy cukrem i zalewamy od razu te owoce alkoholem. Ja mam tutaj przygotowany już litr, nie wiem, czy mi starczy akurat litr, zaraz zobaczymy. Litr siedemdziesięcioprocentowego już wymieszanego alkoholu. Chodzi o to przede wszystkim, żeby te owoce zalać delikatnie ponad owoce, żeby, żebyśmy mieli tutaj alkohol. Także zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało przy tej ilości jednego litra. Czy to nam starczy.
Ja zawsze robię to w słojach pięciolitrowych, więc nie byłem dokładnie pewien, jaką ilość będę tutaj potrzebował. Ale zobaczcie. Tutaj akurat z tym cukrem wychodzi nam tak, że mamy, mamy te owoce zalane. Można tutaj delikatnie jeszcze dolać, ja bym tutaj dolał jeszcze dwieście mililitrów, więc przyjmijmy, że litr i dwieście mililitrów jest potrzebne alkoholu, żeby zalać takie dwa i pół litra owoców dzikiej róży. I co teraz? W momencie, kiedy mamy już przygotowany, przygotowany tutaj tak ten nastaw, tą nalewkę, zamykamy sobie taki słoiczek, czy gąsiorek, nie wiem co tam będziecie używać. I ważne jest, żeby codziennie raz, dwa razy wstrząsnąć tutaj tą naszą nalewką, żeby ten cukier się rozpuścił. I nalewkę trzymamy, żeby ona nam dojrzała około sześciu tygodni. Więc mamy wystarczająco dużo czasu, żeby, żeby ten cukier nam się tutaj też w tym alkoholu rozpuścił. Co dalej? No po tutaj tym całym okresie sześciu tygodni nalewkę trzeba przefiltrować i zamknąć w butelkach, w ciemnym miejscu przechowywać najlepiej przez około rok. Wtedy nalewka nabiera takiego głębszego, lepszego smaku. Jeżeli oczywiście nie wytrzymacie, wcześniej ta nalewka też jest bardzo pyszna, ale po roku ta nalewka zmienia zupełnie smak, zmienia kolor na ciemniejszy i jest naprawdę bardzo pyszna. Ja tutaj mam nalewkę z zeszłego roku, także otworzę ją i pokażę Wam, jaki ona ma ładny kolorek. Proszę bardzo. Ciemny taki kolor, także tak jak mówię, na początku będziecie mieli tą nalewkę o wiele jaśniejszą, natomiast z czasem ona nabierze koloru i nabierze tej głębi smaku.
Już od razu czuć tutaj z daleka, jak trzymałem kieliszek dalej ode mnie, już czuć po prostu zapach tej, tej dzikiej róży. Także polecam, przepyszna nalewka. Jeżeli chcecie wzmocnić swój organizm, napić się czegoś, co ma naprawdę bardzo dobry smak, to polecam tą nalewkę i jeżeli jesteście zainteresowani innymi pozostałymi przepisami na inne nalewki, proszę zasubskrybujcie mój kanał i obejrzyjcie inne filmy, które pokazują, w jaki sposób można zrobić inne nalewki. Dziękuję bardzo.